Uwaga, nakręcamy tutaj, więc cisza. Kochani, wielofunkcyjne. Kochani, mini masażer firmy Silvercrest w cenie 60 zł. Następuje tak zwany unboxing. Mamy tutaj instrukcję. Wyciągamy sobie nasz masażer. Zobaczcie, baterie są w zestawie do urządzenia i będziemy zajmować się instalacją baterii. Słuchajcie, tu jest taka nakładka montowana na 4 gumeczki. Widzę, tu jest open. Otwieram sobie moje urządzenie. Widzę miejsce do montażu bateryjek. Super. Bateryjki lidlowskie marki Tronic, czyli marki, z której mamy dostępne kable, USB, ładowarki. Ok. Wkładamy bateryjki. Tutaj ma być plus, tutaj ma być minus. Zamykam. Zakładam naszą
Pokrywkę.
nakładkę, pokryweczkę, tak. Ok, tak, tak i tak. Dobra, słuchajcie, masażer jest już wyposażony w baterię. Puszczam start. O, zaczął wibrować.
Daj.
Pokaż.
O, jest mocny.
Tak. Fajnie wibruje. Dodatkowo macie tutaj taką mięciutką nakładkę, dwustronną zresztą. Możecie z jednej albo drugiej strony, możesz dotknąć, Haniu, mięciutkie.
Ej, bardzo.
A tutaj zobacz, troszkę bardziej szorstkie jest, tak?
Tak.
Ale możecie ten masażer możecie sobie przyłożyć do,
Takie trochę chyba myjące nawet.
Będę mogę się pomasować?
oczywiście, do szyi i
No.
wibruje Można mocniej przycisnąć chyba, tak?
Fajnie jest. Tak, spokojnie.
I co, daj radę?
Odbiły się kulki mamie.
No, to chyba o to chodzi, nie?
No, fajnie. Bardzo przyjemnie.
Tak?
No.
Słuchajcie, mini masażer marki Silvercrest z taką tutaj dodatkową nakładką. Instrukcja dodatkową, przepraszam, <laughs> dodatkową nakładką dwustronną.
Dodatkową?
Cena 60 zł. Masujcie się, a będzie Wam wygodniej. Stop.
Daj jeszcze. Ej, no mocny.
<laughs> Puszczaj tą kamerę, już koniec.
Przez tą gąbeczkę mocny.
Zobaczcie, Ania dojrzała, że to urządzenie jakoś może być peelingujące, jeden w drugim. Peeling tą stroną.
Tą stroną.
Urządzenie jest w jakimś stopniu delikatnie wodoszczelne, więc śmiało możemy tutaj sobie peelingować. Gumowy włącznik, więc nie dostanie się tam woda. Bardzo fajna sprawa z bateryjkami w zestawie. Fajne?
Tak.
Jak dogram jeszcze swoje odczucia, powiem szczerze, że wibruje trochę mocniej niż telefon komórkowy. O, chociaż tam na dole fajniej, ale dla mnie to ta wiertarka z Parkside'a by się przydała z udarem. Dla kobiety spoko, dla faceta zbyt delikatne. O, ale tam fajnie. O. Fajne?
Aha.
<laughs> Powiem wam, jak Ania odłożyła to urządzenie od moich pleców, to powiedziałem, ej, przyłóż jeszcze, to naprawdę jest przyjemne, super przyjemne. Słuchaj. A ja mnie musi dorwać fryzjer. Fryzjer, wzywam cię.